E, jaki efekcik, lata osiemdziesiąte, takie no prawdziwe, ale to nowość od Purple Disco Machine w Radiu Z, a za chwilę będą wiadomości o trzynastej.
Reklama.
R T V Euro A G D. Czyszczenie magazynów w euro. Wielka kulminacja produktów w przecenie. Q L E D Samsung sześćdziesiąt pięć cali. Najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką to cztery tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz za cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I aż trzydzieści rat zero procent na cały asortyment. Z wyłączeniem produktów Apple. I do czerwca nie płacisz. R R S O zero procent. Promocja ratalna tylko do jutra. Szczegóły i regulamin w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Brać albo nie brać. Brać! Devitum Forte K dwa. Każdego dnia. Na okrągło. Suplement diety Devitum Forte K dwa to witaminy D i K rozpuszczone w oleju lnianym, dzięki czemu dobrze się wchłaniają. To małe, okrągłe kapsułki o wielkiej roli. Bo rolą witaminy D jest wspieranie odporności, a rolą witaminy K dbanie o zdrowe kości. Devitum Forte K dwa. Moc odporności i mocne kości. Od Oleofarm. Polecam. Magdalena Różczka.
Wiele może nas różnić. Praca, hobby, ulubiony taniec. Ale jest coś, co może nas połączyć. To miłość do kina. Weź udział w walentynkowej zabawie Cinema City z nagrodami dla par. Wejdź na filmowa randka kropka p l i znajdź drugą połowę na walentynkowy seans w Cinema City. Szczegóły i regulamin na filmowa randka kropka p l.
Adekvitum, Adekvitum, witaminy bierz, witaminy bierz.
W tłuszczu rozpuszczone, dobrze przyswojone. A D E K, A D E K, Adekvitum, Adekvitum, prosty skład, prosty skład. Jest z olejem lnianym, dobrze przyswajanym. A D E K, A D E K.
Suplement diety Adekvitum. Cztery witaminy w małej kapsułce od Oleofarm.
Barbara, mhm. Przeceny na walentynki są w Media Expert, tak?
No tak.
To zobacz, teraz wchodzę i kupuję produkty w promocji taniej, nawet na trzydzieści rat zero procent i do czerwca nie płacę i R R S O zero procent.
Mój Marian taki romantyczny, a jaki rozważny zarazem.
<laughs> To Media Expert.
Teraz poćwiczymy budowanie odporności z witaminą C w trzech różnych formach. Kapsułki C-Vitum tysiąc to najwyższa dzienna dawka witaminy C. A C-Vitum Long Active to kapsułki z formułą powolnego uwalniania. C-Vitum to również tabletki musujące z cynkiem.
Tak, suplement diety C-Vitum to witamina C na wysokim C.
W salonach Mebli Bodzio trzydniowy termin realizacji zamówień. Dostawa gratis powyżej tysiąca złotych. Zapraszamy do trzystu salonów oraz sprzedaży online.
O odporność dzieci warto dbać cały rok, na okrągło, z Devitum. Suplement diety Devitum to witamina D doskonale dobrana do potrzeb Twojego maluszka. W kapsułkach Twist Off, sprayu lub w kroplach. W dawkach, które łatwo dopasujesz do wieku Twojego dziecka. By każdego dnia, o każdej porze roku wspierać jego odporność. Devitum. Odporność na okrągło. Od Oleofarm. Polecam. Magdalena Różczka.
Kiedyś do ciebie wrócę.
Najwięcej klientów wybiera Play na kartę. Ty też dołącz do sieci pięć G w Play i zyskaj pięć tysięcy gigabajtów przez rok z pakietem za czterdzieści pięć złotych miesięcznie, w tym aż sześćset gigabajtów na start. Szczegóły w salonach i na play kropka p l, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Co teraz dawać dzieciom na odporność? Rutinacea Junior Plus. Syrop dla dzieci wzbogacony o czarny bez i cynk. To naprawdę bogaty skład. Witamina C i cynk wspomagają układ odpornościowy, a czarny bez wspiera układ oddechowy.
Suplement diety Rutinacea Junior Plus. Odporność na potęgę. Aflofarm.
Po reklamie.
Tu Radio Z, za chwilę trzynasta, a ze mną Ola Ratusznik, czas na wiadomości.
Znamy kulisy uwolnienia Polki porwanej w Czadzie, ze szczegółami reporter Radia Z. NATO będzie bronić sojuszników, zapewnia szef sojuszu i mówi o wiarygodnym odstraszaniu. Miłość zwycięża wszystko. Takie przesłanie odkryte w gdańskim Żurawiu.
trzynasta.
W ciągu czterdziestu ośmiu godzin polska lekarka uwolniona w